Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której opowiadam wam prawdziwe straszne historie. Opowieści o duchach będą pojawiały się tutaj rzadko, a skupiać się będziemy raczej na mordercach, prześladowcach, porywaczach i innie równie przerażających doświadczeniach. Jednak zanim zaczniemy, pamiętajcie, zgaście światło, załóżcie na uszy słuchawki, zamknijcie oczy i dajcie się ponieść niezastąpionemu klimatowi każdej jednej historii. Mam 19 lat. Jestem kobietą. Mieszkam w Anglii, a nieco dokładniej w jej wiejskiej części. Serio, moja miejscowość znajduje się dosłownie pośrodku niczego. Na rynku niedawno pojawiła się aplikacja Pokémon Go. Jako prawdziwa fanka tej serii po prostu musiałam ją przetestować i naprawdę pokochałam zbieranie wirtualnych stworków. W grze znajduje się przedmiot, który przyciąga Pokémony. Dość szybko metodą prób i błędów odkryłam, że ten przedmiot działa dużo lepiej, jeśli używa się go będąc w ruchu. Kiedy korzystałam z niego będąc w pobliżu mojego domu, dookoła pojawiały się tylko pospolite, nieciekawe Pokémony. Natomiast kiedy używałam go podczas biegania, na swojej drodze spotykałam dużo rzadsze i ciekawsze okazy. Ten przedmiot po użyciu działa przez 30 minut i najlepsze efekty dawało mi odpalenie go, kiedy byłam już nieco dalej od domu, powiedzmy 10 minut po rozpoczęciu biegania. Prawie zawsze wychodziło to w okolicy pobliskiego lasu, który zwykle mijam na swojej drodze. Kiedy tak przebiegałam ze słuchawkami na uszach ścieżką pomiędzy gęstymi drzewami, okazyjnie zatrzymywałam się, aby złapać jakiegoś ciekawego Pokemona. Moja uwaga była w pełni skupiona na wyświetlaczu telefonu. Ten las był idealnym miejscem do łapania Pokemonów i co chwilę trafiałam na nowego. W pewnym momencie z zabawy wyrwał mnie czyjś dotyk na moim ramieniu i już samo to prawie przyprawiło mnie o zawał. Szybko wyciągnęłam z uszu słuchawki i obróciłam się zdziwiona sprawdzić, kto mnie dotknął i czego w ogóle ode mnie chce. Okazało się, że był to jakiś mocno spocony, obleśny koleś na oko po trzydziestce. Miał nieostrzyżoną brodę i mocno przetłuszczone długie włosy. Był ubrany na podobieństwo wojskowego, miał na sobie spodnie moro, a na ramiona narzuconą w podobnych kolorach grubą koszulę. Zupełnie jakby swoim ubiorem starał się wmieszać w otaczający nas las. Instynktownie zesztywniałam ze strachu. Z moich ust nie wypłynęły żadne słowa, mimo że już wtedy miałam wiele pytań. Wszystko, co mogłam zrobić, to przerażona wlepiać w niego moje spojrzenie. On sam też nic nie mówił, ale nawet nie musiał, bo wyraz jego twarzy mówił sam za siebie. Intensywność jego spojrzenia była przerażająca. Jego oczy były otwarte tak mocno, że wydawało się, że nawet nie ma powiek. Staliśmy tak chwilę wpatrzeni w siebie nawzajem, aż w końcu z jego ust wydobyły się słowa, których bałam się najbardziej.
Daj mi chociaż jeden powód, dlaczego mam cię nie zabijać. Nie wiedziałam nawet, jak na to zareagować. Niczego nie chciałam bardziej niż pobiec jak najszybciej potrafię do domu, ale moje nogi odmówiły posłuszeństwa. Przerażona nie potrafiłam nawet nic mu odpowiedzieć. Nikt by nawet nie wiedział, że to byłem ja. Powiedział po chwili, ale miałam wrażenie, że tych słów już nie kierował do mnie, a bardziej do samego siebie. Tak jakby chciał sam siebie przekonać, że cokolwiek mi zrobi, to nie spotkają go za to żadne konsekwencje. Adrenalina zaczęła działać, ja powoli odzyskiwałam władzę nad moim ciałem, już byłam gotowa lada moment kopnąć tego gościa między nogi i jak najszybciej pobiec do domu. Ale po chwili bardzo niezręcznej ciszy odwrócił się i powoli ze spokojem wszedł pomiędzy gęste drzewa. Nawet nie jestem w stanie opisać tego, jak bardzo uczucie zdziwienia mieszało się we mnie ze strachem. Na w dalszym ciągu uginających się nogach pobiegłam w stronę domu. Całe szczęście ten koleś wcale za mną nie podążał. Tamtego dnia jakimś cudem mi się udało, ale to, co mnie martwi, to to, że ten gościu przejawiał jakieś chore zachowanie typowego seryjnego mordercy. Wydaje mi się, że byłam dla niego jakimś obiektem testowym. Chciał sprawdzić, jak będą zachowywały się jego przyszłe ofiary. I naprawdę, uwierzcie mi, ten las znajduje się na takim odludziu, że tak jak powiedział ten psychol, nikt nigdy nie dałby rady ustalić, co mi się przytrafiło, ani kto był sprawcą. Od tamtego dnia jeszcze nie odważyłam się wrócić do biegania, ale jeśli kiedyś się na to zdobędę, to na pewno już nigdy nie znajdę się w pobliżu tego lasu. Zanim zacznę, chyba powinienem powiedzieć wam kilka słów o sobie. Urodziłem się w Stanach i dorastałem wśród ludzi, którzy nie wierzą w to, że jesteśmy we wszechświecie sami. Osobiście wierzę w to, że dzieci posiadają swojego rodzaju intuicję, zatraconą przez większość z nas, kiedy wchodziliśmy w dorosłość. Są w stanie widzieć i odczuwać więcej niż my. Latem 2009 roku moja rodzina wybrała się w podróż do Iraku. Było to kilka lat po tym, kiedy szalejąca wtedy wojna dobiegła końca. Mój ojciec nie widział swojej rodziny przez 20 lat i uznał, że to idealny moment, żeby wrócić i dla nas, żebyśmy dowiedzieli się nieco więcej o naszej kulturze. Irak w 2009 był tak okropny, jak zapewne sobie wyobrażacie. Wykańczające gorąco, żadnej elektryczności, a co gorsza, grupy terrorystyczne bezustannie biegające dookoła. Mimo to byłem podekscytowany tym, że mam okazję odwiedzić tak stary i bogaty w historię kraj.
Pewnej nocy moja rodzina wyszła z domu, żeby odwiedzić moją kuzynkę mieszkającą nieopodal. Powiedziałem im wtedy, że spotkamy się na miejscu, bo sam jeszcze szykowałem się do wyjścia. Kiedy byłem już gotowy, zabrałem ze sobą moich dwóch młodszych kuzynów. Jeden miał 5, a drugi był jeszcze malutki i miał zaledwie 2 latka. Jak możecie się domyślić, musiałem go nieść. Zaraz za naszym domem był stary opuszczony budynek, który lokalna społeczność nazywała domem Dżina. Dżin po arabsku oznacza dżina, ale nie takiego spełniającego życzenia jak w bajkach. Oj nie. Dżiny są prawie zawsze złe i robią przerażające rzeczy tylko po to, aby nastraszyć lub nawet skrzywdzić ludzi. Na przestrzeni lat wiele rodzin próbowało wprowadzić się do tego domu, ale albo uciekali przestraszeni, albo miała miejsce jakaś tragedia, która zmusiła ich do jego opuszczenia. Szczególnie ostatni lokatorzy wycierpieli bardzo wiele. Słyszałem, że na początku były to rzeczy raczej błahe, jak budzenie się rano z telewizorami obróconymi do góry nogami. Ale po jakimś czasie to było silniejsze i często kiedy otwierali rano oczy, wszystkie meble znajdowali na zewnątrz przed domem. Najmłodsze dziecko tamtej rodziny zaczęło lunatykować po nocach, a jeden z moich kuzynów mówił, że nawet kilka razy to widział. Często przechadzało się w środku nocy na cmentarz i z powrotem i nawet nie zdawało sobie z tego sprawy. Pewnej nocy, kiedy lunatykował, chłopiec wziął do ręki pistolet i zastrzelił we śnie jedną ze swoich sióstr. W domu wybuchł pożar, a cała rodzina musiała natychmiastowo uciekać. Chłopiec z tamtej nocy nie pamięta niczego, a druga z sióstr, która przeżyła po wydarzeniach z tamtej nocy, popadła w szaleństwo. Tak więc, kiedy wychodziliśmy do kuzynki, wziąłem ze sobą dwóch chłopców i szliśmy najkrótszą drogą. Właśnie obok tego domu Dżina. Dwulatka trzymałem w moich ramionach, a pięciolatek szedł koło mnie, trzymając mnie za lewą rękę. Kiedy przechodziliśmy koło domu Dżina, starałem się nawet nie patrzeć w jego stronę, bo powiem szczerze, po tych historiach po prostu się go bałem. Dookoła budynku walało się mnóstwo rozerwanych na strzępy domowych sprzętów, a wszystkie okna były roztrzaskane. Jednak mimo całej mojej siły woli skupionej na drodze przed nami, coś zmusiło mnie do spojrzenia w stronę przeklętego domu. Zobaczyłem wtedy postać siedzącą na dachu. Była bardzo dziwna. Na pierwszy rzut oka z daleka przypominała osła, ale siedziała tak jak siedzi kot. Z niedowierzaniem wgapiałem się w nią dobre 10 sekund, a po chwili obaj moi mali kuzyni w tym samym momencie zaczęli panicznie krzyczeć. Dwulatek patrzył za mnie, bo trzymałem go mocno przy mojej piersi. Nie było żadnej możliwości, żeby mógł zobaczyć to, co wtedy widziałem ja. Wydaje mi się, że wyczuł, że coś jest nie tak.
Im dłużej patrzyłem na to coś, tym bardziej docierało do mnie, że miało oczy bardzo dziwnego koloru. Takiego, którego nawet nie umiem wam opisać. Jednocześnie były idealnie widoczne w środku ciemnej nocy, ale z drugiej strony ciężko je było dojrzeć. Coś jakby mój mózg do końca nie umiał poradzić sobie z przetworzeniem tego, co właśnie w tamtym momencie widziałem. To coś nagle zaczęło wstawać i to właśnie wtedy szybko podniosłem też 5-letniego kuzyna, który wydzierał się, jakby ktoś go mordował, i jak najszybciej pobiegłem przed siebie. Byle dalej od tego czegoś. Wiem, co widziałem tamtego dnia. Rzadko o tym mówię, bo nawet nie chcę przywoływać tego wspomnienia, ale jestem pewny, że to wszystko w żaden sposób mi się nie przewidziało. Im więcej o tym myślę, coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że cokolwiek wtedy widziałem, zmieniało swoje formy. Nie było stałe, tak jak ty czy ja. Jego kształt bezustannie się zmieniał, jednocześnie wciąż pozostając taki sam. Nawet nie wiem, jak inaczej wam to wytłumaczyć. Wiem, że to wszystko nie ma kompletnie żadnego sensu, ale jestem pewny, że to, co widziałem tamtej nocy, najzwyczajniej nie pochodziło z naszego świata. A przynajmniej nie ze świata żywych. Pewnej nocy byłem u mojego kumpla. Było nas tam kilku. Oglądaliśmy telewizję, piliśmy, paliliśmy. Takie typowe spotkanie dzieciaków. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, grupa starszych uzbrojonych w pistolety mężczyzn wdarła się do domu przez tylne drzwi i wszyscy zaczęli krzyczeć. W tamtym momencie szybko zrozumiałem, co się dzieje. Pomimo młodego wieku byłem już zaznajomiony z takimi sytuacjami. Przede wszystkim trzeba zachować spokój. Wezmą to, co chcą i po prostu sobie pójdą, nikomu nie stanie się krzywda. Niestety jeden z napastników zaczął bić ludzi, głównie kopał i uderzał bronią w twarz, szczególnie mojego przyjaciela Jeffa. Wszystko działo się tak szybko. W pewnym momencie usłyszeliśmy strzał. Cholera, strzał z broni w małym zamkniętym pomieszczeniu jest kurwa głośny. To był pierwszy raz, kiedy doświadczyłem czegoś takiego. Zwykle na strzelnicy czy na polowaniach byliśmy na otwartej przestrzeni. Nigdy nie słyszałem wystrzału w małym zamkniętym pomieszczeniu. W moich uszach rozbrzmiewało brzęczenie i tylko jedna myśl kotłowała się w głowie. Ten debil właśnie wsadził bez powodu kulę w sufit. Policja zaraz tu będzie i nie ma szans, że się z tego wywiną. Na chwilę w pomieszczeniu zrobiło się całkowicie cicho. Przez kilka sekund nikt nic nie mówił, nikt nic nie krzyczał. Ogarnęła nas przerażająca cisza. Powoli zaczęliśmy się rozglądać i wstawać z podłogi. Wszyscy oprócz Jeffa. To nie był strzał w sufit. Jeden z napastników przystawił broń pod pachę Jeffa i przestrzelił mu jednocześnie oba płuca. Jeff zmarł w przeciągu 30 sekund, leżąc na podłodze swojego salonu, a jedyne co mogłem zrobić, to złapać go za rękę i patrzeć, jak mój najlepszy przyjaciel odchodzi.
Policja przyjechała na miejsce dopiero po 30 minutach. Parę dni po tym incydencie kilku z napastników stawiło się na policji i przyznało do winy. Donieśli też na strzelca. Mężczyzna dostał 50 lat więzienia, a raczej już nigdy z niego nie wyjdzie. Nie zmienia to jednak faktu, że tamtej nocy młody chłopak, który miał przed sobą jeszcze całe życie, bez żadnej przyczyny po prostu odszedł.